Było warto. Było ciężko, ale było warto, na pewno. Już od jakiegoś czasu myślałem o założeniu swojego biznesu. W momencie, gdy odszedłem z etatu w korporacji, napotkałem właśnie informację na temat franczyzy Xtreme Fitness Gyms. Zainteresował mnie ten temat, ponieważ to jest branża, która promuje zdrowy styl życia. Jeżeli chodzi o samą firmę Xtreme Fitness Gyms, no to jest firma, która jest znana przede wszystkim z polskimi korzeniami, założona w Polsce, to jest dla mnie też bardzo ważne. To są ludzie z niesamowitym doświadczeniem, budowali firmę od samego początku, więc to jest jakby gwarancja tego, że no, ten biznes musi się udać. Bardzo dużo wiedzy zostało mi przekazanej w tym czasie wdrożeniowym. Były to zarówno szkolenia stacjonarne, jak i online'owe. Przeszedłem też cykl szkoleń e-learningowych, bardzo też istotnych moim zdaniem, ważnych. Więc na pewno z tej strony merytorycznej wsparcie było naprawdę bardzo duże i dla mnie no, kluczowe. Akurat franczyza Xtreme Fitness Gyms to jest model na sprawdzony biznes, dochodowy biznes przede wszystkim, więc jest to naprawdę dobra droga do tego, żeby zbudować stabilność finansową. Jakby to, że ludzie do nas będą przychodzić, będą zadowoleni, no to będzie świadczyło o tym, że dobrze wykonujemy swoją pracę.